Dzień dobry, Bielsko-Biała! Haha! Droga na zawody nie jest lekka, no ale wiadomo dla kogo wymóweczki, wiadomo, no nie? To nie ma miękkiej gry, więc słuchajcie, jest godzina 4:30, ja wstałem i pędzę właśnie robić aeroby, szybki chód, a później wjedzie trening siłowy gdzieś w tle i tabata, no słuchajcie, zawodów się zachciało, więc idziemy z tematem bez wymóweczek. No nawet wsiadania nie nagrałem, kuźwa, już tak wtygarowo przyszedłem, mówię, taki głodny, głodny, kuźwa, od razu szejkę odpaliłem, ale wam teraz powiem, co jadłem. 70 gramów płatków owsianych, do tego 60 gramów białka, w blenderku wszystko mieszamy, mieszamy i sobie na spokojnie wypijamy, a przygotowałem posiłek drugi, zobaczcie, jak on wygląda. To jest mój posiłek drugi, bo teraz mówię, jest ścisła redukcja, słuchajcie. 250 gramów warzyw, 250 gram mięsa, mam akurat piersi z indyka. I tylko to, i tylko to. I to jest mój właśnie drugi posiłek. A trzeci posiłek jaki będzie? No to już zobaczymy. A to trzeci już może będzie po treningu, wiecie? To zjem sobie przed treningiem, akurat mi tak wyjdzie. No tak to wygląda, ładnie to wygląda, co? Widzicie, kuźwa, normalnie jestem ten, nie tracker, tracker paker też, no nie, ale też będę, nie wiem, Gessler tracker paker. <laughs> Dobra, dobra, lecimy teraz, odsłoniemy zasłoneczki i bierzemy się w końcu za robotę. No i dobra, startujemy, 9 godzin pauzy minęło. I bierzemy się w końcu za robotę. Trzeba dziś to obkręcić, wykręcić. I co? I lecimy, lecimy. A tu sobie takie kółeczko zrobimy, wykręcimy sobie fajnie. Albo cofnę na prawe lusterko, o i wyjadę, tak będzie lepiej. Pierwszy raz ogólnie byłem w tej firmie, ale bez problemu tu trafiłem. No i był ładowany od tyłu, a wiadomo, że od tyłu to przyjemnie, no nie? Właśnie jadąc tu to się nie spodziewałem, co może być grane. Wcześniej na rozładunku, jak tu niedaleko miałem rozładunek, to musiałem dwa boki otworzyć, tak z jednej i z drugiej strony do góry podnieść. No i taką miałem fajną aktywność. No ale tutaj akurat tylko od tyłu, więc wczoraj mogłem sobie na spokojnie zrobić trening siłowy, nocny i teraz z rana pyknąłem sobie trening aerobowy. No i dzisiaj akurat mi wyjdzie trening za dnia, dlatego mówię, nagram film, wam pokażę, jak tam trenujemy. Dzisiaj pojedzie biceps z tricepsem, kuźwa, za dnia. No i będzie petarda, wracamy, cały czas wracamy do gry, moi drodzy, już treningi lecą w tle, dlatego jest super. Naprawdę jest subcio, kuźwa, od razu lepsze samopoczucie, lepsza jakość życia. Oczywiście teraz mniej śpię, jak byłem chory, to będę spałem nawet i po 7,5 godziny, po 8, teraz mniej śpię. No ale słuchajcie, kuźwa, człowiek wie, że żyje, wie, że żyje.
Dzień dobry, Bielsko-Biała! Haha! No, dzisiaj to właśnie aeroby robiłem, wiecie, po górach, tam sobie poszedłem w tym kierunku, tam sobie gdzieś pochodziłem, tak 30 ponad minut w jedną stronę, 30 ponad minut w drugą stronę, no i tak mi wyszło, no nie, a tam se szedłem prosto, pozwiedzałem, mówię, kuźwa, ale przyjemny klimacik, tak sobie pospacerować po górach. Dobra, teraz trzeba pędzić, kuźwa, na Skoczów, dobrze mówię? Na drogę 81 muszę się wdupczyć, a później tam, no, Gliwice, sprawy, tematy i wrócić, bo jedziemy do Legnicy, czyli 300 około 200 km, 320 km do przejechania, a później wiem, że mam się tam rozładować, załadować i zapędzić, moi drodzy, do Łodzi. Mam jeden punkt w Łodzi, tylko rozładunek, załadunek, no, czyli elegancka robota, co na dzisiaj? Dobra, a tymczasem obieramy kierunek Cieszyn, Cieszyn. Posiłki na cały dzień są, można powiedzieć, przygotowane. <laughs> Oczywiście rozdzielam sobie jeszcze te ryże, bo zostało mi, poczekajcie, jeszcze trzy posiłki do zjedzenia. Teraz zrobimy sobie trening, po treningu sobie zjemy, później następny posiłek i kolacyjka, czyli steak wiedzie. A na koniec dnia sobie podsumujemy, ile ta moja dieta teraz kosztuje. No, bo teraz, słuchajcie, mam około 2100 kalorii. Malutko, malutko, ale spokojnie, dajemy radę, dajemy radę. A tymczasem wrzucam film na YouTube'a. Coś słabo idzie, słuchajcie. Zostało jeszcze godzina 51 minut <laughs> do opublikowania. Ten film pewnie już oglądaliście, a to jest nowy film, no, nowy film. A my lecimy, moi drodzy, na trening siłowy plus Tabata. Odżywecki od wujka Roberta zaraz sobie pykniemy. A jeszcze może dogramy to, jakie odżywki kuźwa biorę, no nie, żeby to nie było lipy, kuźwa. Słuchajcie, hyperka, pumpka sobie pykniemy przed treningiem, bo wiadomo, redukcja mało kalorii, zmęczenie daje się we znaki. Po 15 godzin dziennie pracuję, więc się należy, należy się hyperek pump. I słuchajcie, następnie Testo Monster sobie zawsze wlatuje rano, po południu, wieczorem. Sten Monster, tak samo sobie biorę. I jeszcze mamy Anabolic Crea. Anabolic Crea przeważnie biorę po treningu, jak na przykład w nocy trenuję, jak wczoraj no sobie wziąłem przed treningiem, bo jednak kreatynka jest bardziej moczopędna. Jeszcze coś tu mamy, jeszcze coś tu mamy. A, i BCAA, BCAA też od wujka Roberta mam. Pykam zawsze sobie przed treningiem aerobowym, po treningu aerobowym, przed treningiem siłowym i po treningu siłowym. Tak to właśnie wygląda. A ładuję z tego kuźwa tam. BCAA działa albo nie działa, są różne te tematy, ale jak jest, to biorę, no nie? Na myjni byłem ostatnio, zobaczcie, jak to wygląda. Kuźwa, rozumiecie to? Przybyłem ostatnio na myjni. Co zrobić? Życie w transporcie. <laughs> Dobra, wyciągamy sprzęt i bierzemy się za robotę. Słuchajcie, jak tu przyjechałem, to było 2 stopnie, teraz jest nie wiem ile stopni, sprawdzałem. Zdziebko cieplej, ale ogólnie jest niby słoneczko, niby się wydaje ciepło, a rzeczywiście nie jest tak wcale do końca. Dlatego pamiętajcie, czapeczka musi być, jak trenujemy na parkingach, kurteczka pod szyjkę zapięta i działamy wtedy.
I w pięknym stylu trening zakończony. Trening siłowy plus tabata wjechała na koniec 10 minut, dlatego jestem, widzicie, cały mokry. Jednak tabata mega daje robotę, czyli 20 sekund ostrej zapierdalaczki za przeproszeniem, 10 sekund odpoczynku i tak cały czas przez 10 minut. Anabolik rea po treningu, później sobie zjemy posiłek, dobra, nie będę shakera pakował, jedziemy na szybko. Podpinamy naczepę, odjadę później tam, wiecie, za bramę i pójdę się wykąpać. No bo czas napięty, wiadomo, że napięty, no nie widzicie, moja regeneracja to jest teraz do zrobienia 300 km, rozładunek, załadunek, czyli bok trzeba otworzyć, pasy pościągać, <laughs> dach do góry podnieść, to będzie moja regeneracja, 300 km plus rozładunek i załadunek, najlepszego, za dobrą formę. Dobra, słuchajcie, teraz sobie szybko zjemy. Tu sobie przygotowałem wcześniej całą paczkę ryżu. Całą paczkę ryżu. W tym momencie sobie zjem pół paczki ryżu i pół paczki stawię na później. To sobie przygotowałem już na jutro jak coś. No, to sobie zjemy tak, pół paczki ryżu, czyli to jest cała paczka, podzielę sobie na pół, już mięso wcześniej dodałem. Dorzucimy sobie do tego ogórki kiszone, a ogórki sobie kapustę kiszoną później sobie zjem. No i tak będzie właśnie wyglądał mój posiłek, no, potreningowy, czyli trzeci. Jeszcze zostanie nam czwarty. Czwarty, słuchajcie, będzie taki sam, tylko sobie pykniemy może pomidorka, albo sobie pykniemy z warzyw ogórka, a czy przepraszam, kapustę kiszoną, no nie? No, a później sobie na koniec zjemy stejki, kuźwa, stejki! Wam pokażę, jak w łatwy sposób w kabinie na spokojnie zrobimy sobie stejka. I zobaczcie, tak wygląda, kuźwa. Ogórki kiszone, ogóreczki kiszone. Skurczybyk jakie kiszone, petarda. Już pewnie nie jedna ma to ślinkę, co? <laughs> Piri pi pi. A mam cię! <laughs> Ale był jakby ktoś tu był, co? Kuźwa, bym go nagrał, a to na żywo leci, na żywo! <laughs> Dobra, wiecie co? Szybka kąpiel, szybki prysznic. Kuźwa! Przystojniaczek jestem w tej kamizelce, no nie? Żona mi uprała. To znaczy wygląda. Dobra, to się biorę za kąpielek i działamy. A, jeszcze może z toalety skorzystamy. I lecimy! Kierunek Łódź! Rozładunek, załadunek, no i pauza w Łodzi tym razem.
Słuchajcie, już minęło półtorej godziny i jak czekam na rozładunek, załadunek i dalej stoję na drodze. Znaczy, no wjechałem tak jakby na chodnik, no nie? No i nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. Półtorej godziny mija, za godzinę mi się kończy czas pracy, a muszę mnie rozładować całe auto i załadować. Ale wiecie co? Ja najwyżej pójdę na bramę, wszystkiego się dowiem. Niech działają, kuźwa, no nie? No przecież wiadomo, za godzinę, a jak nie, to słuchajcie, włączymy sobie pauzę i rozładujemy się jutro. Pamiętajcie, że jutro też jest dzień, też jest dzień. Najwyżej jutro będziemy później na rozładunku, na załadunku i gdzieś dalej też spóźnimy się w Polsce. No ale tak nieraz bywa, tak nieraz bywa. W takim razie, wiecie co, ja idę na portiernię, na ochronę i powiedzieć, że mam jeszcze godzinkę czasu pracy i czy rozładują, załadują, czy nie. <laughs> Jednak trzeba ich trochę pogonić. Znaczy no, pogonić, ja to nie będę nikogo gonił, po prostu idę poinformować, żeby później nie było, że nie poinformowałem, a mam pauzę, tak? Dlatego na spokojnie poinformuję, że za godzinkę kończymy przygodę z dzisiejszą pracą. Jestem na firmie, poskutkowało. Zgłosiłem się, po prostu powiedziałem, jaka sytuacja. I tutaj właśnie jest wózkowy, który ładuje, bo to są rozładunki z tamtej strony, a tu są załadunki. I słuchajcie, wózkowy, który ma mnie załadować, najpierw musi on mnie rozładować, czyli wykonać robotę za tych, co po prostu mają rozładunki, za nich zrobi robotę i wtedy mnie załaduje. No taka to jest sytuacja, chłopak robotny jest, naprawdę, bardzo w porządku łepek jest, no bo przyjął, powiedział, że jak kierowca ma mało pracy, więc niech przyjdzie, to ja go rozładuję, bo też muszę go załadować, a nie będziemy go później trzymać, no nie? A na jutro wiadomo, ten towar też musi wyjechać, bo jutro już musi być w Legnicy, trzeba go przepiąć, kuźwa, i żeby na Niemcy pojechał, dlatego ważny towar, dlatego wiedziałem, że jak tu jestem i zgłoszę, że mam załadunek, no to automatycznie będzie działane. Dlatego słuchajcie, idę teraz boki rozpinać, wszystko idę ściągać, przygotować do rozładunku, bo jest cała lufa, dach do góry trzeba podnieść, no i załadować też całe auto, no nie? Działamy, działamy z rozładunkiem. I mój ostatni posiłek, czyli kolacyjka, tak to właśnie mniej więcej wygląda, jak widzicie, z warzywa. Sałatkę sobie troszeczkę podjadłem <laughs> wcześniej i muszę zjeść go z patelki. Wiecie dlaczego? Bo wszystkie pojemniki sobie na jutro nagotowałem. Jak mówię, jak czekałem tutaj, to mówię, nie marnuję czasu, tylko sobie przygotowuję posiłki na jutro, bo po co mam rano wcześniej wstawać i gotować, jak teraz sobie czekam tak czy siak, no nie? A ja wstępnie mu plandekę przesunąłem, on już mnie rozładował, w tym momencie mnie ładuje i widzicie, kuźwa, i do tej 21:30 mam nadzieję, że się wyrobię. No, ale zresztą ogólnie to się też pauzował, nie będę mu odjeżdżał. I tak to wygląda. A ile taka dieta mi teraz kosztuje? Poczekajcie, za chwilę sobie zaraz wszystko przeliczymy. Mięsa mam, przeważnie jem mięso z indyka, tak sobie mieszam. Kurczak, indyk, ale ostatnio postawiłem bardziej na indyka. Kilogram indyka kosztuje około 23 zł, ja mam 750 gramów. No liczymy tak, że raz na jakiś czas kurczak bierze, raz na jakiś czas indyk, średnia niech będzie 20 zł, czyli 750 gramów będzie około 15 zł dziennie na sam drób, tak? Następnie do tego steak. Steaka przeważnie jem z polędwicy. No polędwica niestety jest droga, możemy sobie zrobić z tego rozbret, czy jakoś tak idzie, albo antrykota, też możemy zjeść dużo tańszy. Z polędwicy jednak troszeczkę jest droższy, kosztuje coś taki steak około 20 zł.
20 na 2 zł, bo tu mam 250 gramów, a jeśli chodzi o rozbret, no to wynosi nas około granicach 12 zł. Dlatego widzicie, możemy sobie zrobić na ten albo na ten. Ja z polędwicy bardziej sobie lubię zjeść. No i co? I do tego warzywa, coś około 10 zł dziennie wnoszą, ponieważ a to taką sałatę kupię, to potrafię zjeść nawet takie dwie paczki dziennie, tu pomidory, tu ogóreczki wjadą, czy coś takiego, bo na warzywa dość dużo ostatnio postawiłem. No i słuchajcie, summa summarum, taka dieta jeszcze z rana, o wiadomo, z rana jeszcze wchodzi białko, płatki owsiane, ryżu to jest niedużo, jak zresztą widzieliście. Summa summarum coś około 50 zł, 50 zł mnie na tą chwilę kosztuje dieta, czyli miesięcznie daję coś około 1500 zł na samo jedzenie. 1500 zł wydaję na samo jedzenie, plus do tego jeszcze wodę trzeba wliczyć, tak? Dziennie wypijam około 4, nawet do 5 litrów wody dziennie. No to nam daje koszt około, niech będzie nad 5 zł, tak? 5 zł też na wodę. No, czyli tak zaokrąglając wszystko, niech będzie te 50 zł dziennie wydaje, czyli 1500 zł miesięcznie mi to wszystko kosztuje. Plus do tego witaminy, suplementacja, no to będzie nawet koło 60 zł, kurde, dziennie. Koło 60 zł dziennie, że wydaje, no ale wiadomo, formę trzeba robić, trzeba robić, po prostu to trzeba lubić, to jest moja pasja, w którą lubię inwestować, bo tak już mi się wydaje, że inwestować trzeba. Zresztą widzicie, to zdjęcie, wydaje mi się, że jednak warto było w to wszystko inwestować, lepiej w to niż jakieś tam ciasteczka, alkohole. Słuchaj byku, jak ty nawet nie trzymasz diety, ale takie słodycze, kupisz batoniki, tu kola, tu jakiś pączuszek, tu pójdziesz na miasto, co zjesz i też podobnie summa summarum wydasz na jedzenie w skali miesiąca, prawda? No. Wiecie co, tak sobie jeszcze szybko przeliczyłem. A jakby dieta kosztowała, a jakby teraz zamiast indyka jeść typowo kurczaka i do tego nie jeść z polędwicy stejka, tylko po prostu tego rodzaju jest dużo tańszy, to słuchajcie, nas wyniesie około 40 niecałych złotych, 37 złotych dzienna dieta, czyli też możemy sobie taniej dużo to zrobić i wtedy nam dużo taniej miesięcznie wychodzi, tak? A ja czekam, jak mnie załaduje i będę szedł pomału spać. Jeśli film się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, być na bieżąco. Jedziemy dalej, bez wymóweczek. No i oczywiście czekam na komentarze. Nie ma miękkiej gry. Pozdro, hej!